W dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w Jengę, ale w Robloxie. Jest ze mną Maciuś. Gdzieś się...
Wow!
Maciek, co się stało? Skąd ty to masz?
Mam Beast Gamesa na głowie!
Wow, patrzcie, patrzcie, jak on wygląda. I jest i Grzesio!
No.
Siema.
Siema.
Hejka! Dobra, myślicie, że damy radę ustać na wieży albo ją zniszczyć w całości?
No jasne, że tak, dlatego ja założyłem lwią normalnie maskę, żeby straszyć wszystkie inne kociaki.
Nie, ale Maciek, ja się normalnie nie mogę... Pokaż się, pokaż, pokaż się, kociaku.
Au, au.
Wow. Nie, ale powiem ci, pasuje ci ta maska.
No.
Tylko tak trochę te włosy nie współgrają, ale...
Jeszcze ogona ci brakuje, nie?
No, masz ogonek?
No.
Gdzie masz ogonek? Nie ma ogonka. <laughs>
Odcięty jak u Son Goku.
Tylko Biedronka nie ma
Nie ma ogon.
<laughs>
ogonka.
O, zobaczcie, zobaczcie, oni tam walczą na wieży.
Więc jestem Biedronką.
My też będziemy musieli albo się utrzymać, albo ją doszczętnie rozwalić. Dobra. O nie, muszę się utrzymać na wieży.
Ale nie tylko ty, bo ja tak samo.
Dobra, musimy to przetrwać.
Ale ty, ale to...
Skąd on rzuca? Musimy zobaczyć.
Rózia, Rózia, ale powiem ci jedno, ty to tak fajnie mówisz.
Co?
O nie, muszę się utrzymać na wieży. Tak jak normalnie aktor z trudnych spraw.
Uważaj!
O! No Grzesio, ty mnie nie zagaduj! Ja się muszę utrzymać na
W, w,
To jest taktyka.
wieży!
A wiesz o tym, Rózia, że teraz...
A! A!
O nie!
On autem w nas rzuca!
Ja przeżyłem.
On w autem w nas rzuca, ludzie!
Pick-upem, pick-upem amerykańskim. Dlaczego on to robi? On nie widzi, że bestia tu siedzi?
Auto pick-up to... Wow!
Co jest? Gdzie on próbuje to wywalić? A tam z drugiej strony, dobra, trzeba
Dobra,
A ja robię taktykę,
oddalać i przybliżać
patrzcie, patrzcie,
o.
kamerkę.
patrzcie, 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 będzie patrz.
Uwaga, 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 uwaga. Uwaga!
Leci! Wow!
Leci!
O nie!
Nie!
Spadłam!
Ja przeżyłem, ja przeżyłem, ja
Au,
Ja też
przeżyłem.
au, au, au.
przeżyłem.
Bestia żyje, bestia żyje. Bestia żyje dalej, bestia żyje dalej. Dobra, jest okej, jest okej.
Bestio, bestio, ja cię obserwuję. O, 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 bestia, ty tam uważaj, bo naprawdę on ci na...
Oj, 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 oj. Te, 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 te.
Te, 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 te. A Grzesio, że... O!
I to powiem szczerze, że było
Cheater!
A, a, a Grzesio na
blisko.
Cheater!
patencie!
To był cheater!
Grzesio na patencie? Grzesio jest tam po drugiej stronie,
Ej!
Cześć Maciek!
Grzesio!
O!
Aaaa! <laughs>
O, wygrał, wygrał. Gościu rzucający autami wygrał
Ej, to było kiepskie.
Ale nas dmuchnął!
tą grę. Dobra, dobra, jest.
No, dobra, jestem gotowy.
Ja też jestem gotowa. I ty mnie, Grzesiu, teraz nie przydrzeźniaj i nie zagaduj, bo ja wtedy nie wygram.
Też jestem. Do, dobrze, widzowie.
A ja? A ja muszę utrzymać się na wieży!
Nie tylko ty, bo ja tak samo. O, chyba coś czuję, że przeciwnik się wystraszył mnie.
A co tu za konwer... Co tu za konwersacje? O, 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 o!
O, co jest? Co jest? Od kiedy to? Co? Ktoś rzucał czymś?
Czym on rzuca? No tak, Maciek, o to tu chodzi, nie? Rzucają.
Ale ja nie widziałem, żeby czymś rzucał.
Maciek, chodź do mnie, Maciek, chodź do mnie, chodź do mnie, tu jest safe.
A ja patrzę, patrzę, czym on rzuca.
Grzesio, Grzesio, czy, czy ty widziałeś, czym on to rzucał, że nawet nie widziałem, co leci za pocisk?
Tu nie jest safe.
Też nie widziałem. Ty, Rózia nawet przyszła.
Nie, ale co to poleciało?
Tu nie jest.
Powiedzcie bez kitu, co to poleciało, bo
No, no ja nie
No nie wiem.
ja nawet nie widziałem.
wiem, właśnie próbuję się przypatrzeć, a wanną wrzucę.
Może wanna.
Jak sama...
Ale jak wanna, jak przecież nic nie
Ej, można,
No, pewnie
poleciało, a my spadliśmy.
można go tam...
żeliwna.
Oj!
A, no i...
Wygraliśmy! Wygraliśmy to walkowerem, jej!
Je, yeah, winek!
Dobra, kto będzie teraz rzucał? Kto będzie teraz rzucał? Maciek? Rózia?
E.
No nie!
Nie.
Ja chcę rzucać!
Dobra, gdzie, gdzie, gdzie teraz?
Nikt z nas, nikt z nas.
Uwaga, uwaga, rzuca minivanem!
Auto!
Minivanem rzuca znowu kolejny!
Nie trafił, nie trafił, nie, nie trafił, nie trafił, nie trafił.
A coś słabo rzucił.
Nie, no trafił, trafił. Zobaczcie, że wieża troszeczkę inaczej wygląda teraz na oddaleniu.
No nie wiem. Ej, Maciek.
O, Grześ, Grzesio, nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Maciek, pamiętasz? Jak graliśmy w Jengę i nasza wieża wyglądała mega krzywo.
Co?
Ty, Maciek, a może wrzucimy zdjęcie, jak wyglądała?
No.
Bo to jest bardzo dobre zdjęcie. Te...
Jak podeszłeś, to wrzuc. Oj, bo on gra granatem rzucał, czy chyba takim mini.
A! No nie ma granatu! Proszę nie oszukiwać!
Krzywa wieża w pizie.
Zobacz, gdzie Grzesio jest.
Wow! Gdzie jest?
Zobacz, gdzie Grzesio jest.
Gdzie?
Grzesio w ogóle... <laughs> Grzesio to ryzykant.
Gdzie jest Grzesio? Ja go nie widzę.
<laughs> Życie na krawędzi, to mnie kręci.
Grzesio to ryzykant.
<laughs>
Ja go, ej, ja go nie, ja go nie widzę. Ale...
Rózia, wystarczy kamerę oddalić, nie? I będzie wszystko w porządku.
A tu jest! O, a, a, a!
O.
No i znowu przez Grzesia spadłam, albo przez ciebie.
Co przeze mnie, co przeze mnie, to Maciek się zagadał tym razem.
No bo Maciek... No właśnie, bo Maciek, zobacz, gdzie jest Grzesio, zobacz, gdzie jest Grzesio! O!
Dobra.
No i Grzesio dobry w to jest, on wie, gdzie się ustawić. Ja to wszystko teraz was obserwuję i Maciek, masz mnie pomścić. Lepiej, żeby ci się udało. Dobra, coś tu się dziwnego wydarzyło. Bardzo dziwnego, ale no nie wiem, co to było. Dobra.
Wcale nie podciąłem wam kabli, żeby wygrać.
Dobra.
Hakermani normalnie z bunkru piwnicy normalnie wpadli.
Dobra, to chcia, chcia, chciałam wam powiedzieć, to to byłam ja, bo kiepsko mi szło i odłączyłam internet, żeby nie było. <laughs>
Aha, no tak, spadłaś i wyłączyłaś nam kabel, no.
No tak, no, no, no tak, a co?
No.
<laughs> Nie no,
Na cwaniaka, na
<laughs>
Lu, lu, Luzia jak spadła, to od razu z krzesłem i
cwaniaka.
Ja, ja, ja
przypa przypadkiem
<laughs>
umiem, ja umiem, ja umiem przegrywać, umiem przegrywać, okej?
pociągnęła za kabel. Tak,
No, ja, ja
Okay?
tak, właśnie
umiem
Jak, ja,
widzimy.
pociągnąć kabel, jak spadam z krzesła.
jak, jak dama z honorem i z gracją. <laughs>
Tak, jak, jak upadam, nie?
Ta, przeciwnik...
Dobra, czym on rzuca? Czym on rzuca teraz? Muszę poobserwować, zobaczmy. O, wygraliśmy, jej!
Ktoś się skadział normalnie i wyszedł.
Maciek, czy to byłeś ty? Pokaż.
To ja nie, to nie ja.
O, to, o, do...
Ja też nie, ja teraz też nie.
Ja mam śnieżno-białe gacie wyprane w
Ja też nie, ja też nie, ja też
No właśnie,
Perwollu.
nie.
no właśnie widzę, że masz takie bielusieńkie, więc to nie ty. Ej, to, ej, to co wycho- to co wychodzi, że ja?
Dobra, dobra, uwaga, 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 uwaga.
To wychodzi, że to byłam ja w takim razie, skoro to nie ty wy? <laughs>
No, ty ostatnio to bekasz na, na
Prawdopodobnie tak.
No nie, no nie, proszę, nie, to nie byłam ja.
odcinkach na Liwalsiach, nie?
Wywalił środkowy klocek i to jak jednym ciosem.
Wow! Patrz, patrzcie, pa- o, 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 o!
Jedna osoba już spadła.
A!
Ja żyję!
Ru Rózia dała radę!
Ja żyję! Ja, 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 ja.
Rózia dała radę!
Ale on wie, że ja tu jestem.
A ty...
Wow!
O!
Uwaga, poluje na nas do góry.
A ja zginąłem przez Luzię tym razie, bo mnie zagadała tym i Maćka, bo zagadaliście mnie tym środkowym kloczkiem, nie?
Ja, ja tam nie idę.
Ja chciałem
<laughs>
O, Grze Grzesiu, ja cię widzę tam u
spojrzeć na to.
A środko...
góry. Patrzcie, Grzesiu jest tam.
Uwaga, samochód leci!
<laughs> O,
A, spadłem!
a! Auć.
No nie!
A, a ja akurat do was machałem, nie?
<laughs> Ja teraz macham połamaną rączką.
<laughs>
Nie, ale,
O.
Cztery...
ale konkretnie nas rozwalił.
O! Maciek! Luzia!
Siema.
Hej, Grzesio!
Ty, cztery, cztery osoby, cztery osoby tylko żyją. Nie, pięć, ży- nie, cztery.
Siema!
Powiem wam tak, jak ja będę rzucającym, to tak się zemszczę, że zobaczycie. Zobaczycie.
Dobra.
Luzia, Luzia, wiesz co ci powiem?
Co? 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 Nie.
Ja to... Ja to nie wiem, no po prostu w ten internet.
Co?
<laughs>
Nie, co?
<laughs>
Czy ty udawałeś lagi, czy co?
No nie, no patrz. <laughs> No Lu, Luzia, no ja to nie wiem, ja po prostu no w ten internet. <laughs>
Aha, bo macha emoji, bo on jest taki cool.
Aha! Aha, dobra.
<laughs>
Oj, dobra, bo, bo kupiliście, bo kupiliście sobie emoji do...
On taki, zobacz, zobacz, zobacz,
No.
Jakie kupiliśmy?
bo on, bo on tak potrafi.
To są podstawowe emotki.
Wow. Nie, no, no super, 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 nie?
No Maciek ma kupioną, nie?
Dobra, no, no rzucaj go tam, rzucaj, bo chcemy teraz my być na wieży
Nie wiem, czy kupiona jest.
No to są kupione.
albo rzucać.
Dobra.
Lecimy z tematem, chłopaki.
My się nie damy.
Lecimy, tym razem nie dam się rozproszyć, Ola.
Co? Co?
Nie da...
Nie dam się rozproszyć, Luzia.
Ja też się nie dam rozproszyć, Grzesio.
Nie ma op-
E, Grzesio!
Jakiś dolny klocek nam wyrzucił.
Ptaszek leci u góry, zobacz!
Gdzie?
<laughs>
<laughs> Maciek!
Ja bym się tak nie rozkojarzył, nie daj się, Grzesio.
Maciek, anime tam puszczają, zobacz!
Nie, nie spojrzę się, bo jestem bestią dzisiaj i, nie, i dzisiaj jest, nie oglądam.
Maciek! O, nowa konkurencja! mister Beast nową konkurencję wypuścił, szybko, chodź tu, zobacz!
Wygrałem wyspę? Nie.
E, to był ktoś inny.
No to, no to gram dalej, to gram dalej.
Uważajcie, auto, auto, auto! Nie, bo nie zgłosiłeś się do wygrania wyspy.
No bo mi nie wysłał invite'a, ja się nie będę prosić.
Maciek, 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 wy... Maciek!
Uważajcie, uważajcie, uważajcie.
Zobacz priv, wysłałem ci ten, linka.
Pa, dobra.
Ponoć są teraz karty jak z Pokemonami, tylko Dragon Ball.
Okej, pa.
O!
Nie!
Ja tak...
Nie!
Co zrobiły?
Czemu ten klocek?
O!
Co jest? Przycis... No przycisnęło mnie, zobaczcie, gdzie mnie przycisnęło, no!
O! O, Maciek, przykro mi, zgniotło cię.
Oj, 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 idę tutaj, idę tutaj.
Wow, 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 wow.
Ja, ja kliknę ten guzik na samym dole, zobaczycie jeszcze.
Tak, klikaj, to wygramy! Ja wchodzę.
Wygracie dzięki mnie, właśnie tej mocy. Nie, ty no, przewróciło mnie się, nie mogę się odwrócić, dobra.
No rzucaj! O, nie, nie!
O, jak to jest możliwe?
Jak on to zrobił, że to aż tak to nas rozwaliło?
Co jest?
Ale mnie zgniotło.
Jest tu przycisk zaraz, jest tu jeden przycisk zaraz, muszę uważać.
Maciek! Naciskaj!
Nie mogę, nie mogę.
Naciskaj! A, o, wow!
Oj, ale ktoś został autem.
Gdzie on próbuje? Gdzie on próbuje teraz?
Ej, no właśnie, no bo, zost bo został ostatni klocek mu do zbicia.
Uuuu! No wiem, musi zbić klocek albo mnie.
O, ej, on nie, on nie trafia, on nie trafia w tego klocka, tylko w podłogę.
Ha! Twardo stoję i się nie boję. Twardo stoję i się nie boję. Twardo stoję i się nie boję.
No właśnie, no właśnie widzę, jak densujesz.
<laughs> Twardo stoję!
O! <laughs>
No, w czerep dostałem to szybkiego
No i, i jak się, jak się,
Ja widziałem.
strzała.
o, akurat odsłonił przycisk Maciek. <laughs>
Ej, on we mnie celowo, to był zamierzony cios we mnie.
No, bo, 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 bo się odsłoniłeś, pokazywałeś, ja tu stoję i się nie boję. Kiedy będę rzucać?
No, nigdy.
Ja chcę rzucać.
O, Ktoś tam klika, już ktoś tam klika. Normalnie high life, high life się uruchamia, high life
On... A, o, o, o.
No ale te dźwięki z Half-Life'em mi się bardzo podobają, nie?
guziczki.
Uważajcie, uważ, uważajcie, bo on już platformę obniży.
Tak, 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 tak.
On celuje w sam dół, on celuje w sam dół, zobaczcie.
Tutaj jeden ziomeczek powiedział...
No to niech celuje, ja go weźmę i załatwię.
Tu jeden ziomeczek powiedział, że on da radę nas strzelić jednym strzałem, ale coś niemożliwe to
No jak to załatwisz? No jasne,
No coś mu nie pykło.
jest.
O, patrzcie, patrzcie jak reguluje, patrzcie jak reguluje, no na samą
jasne. No właśnie,
Ale za,
górę.
no widzę właśnie.
za, za, za dużo,
O,
Co?
chyba prze,
oj, oj.
U, no i za...
przester poleci. O, o, o nie, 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 nie!
O!
Co jest?
Przeżyłam!
Ej!
Przeżyłam! Przeżyłam!
Ej, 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 to było
<laughs> Ja żyję!
Ja też żyję.
oszukane!
O, cześć Rózia!
No hej, żyjemy. Maciek, a ty?
Scam, scam, bo ja byłem na klocku, a niby później mnie nie było.
A! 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 Ej!
Zostało oszukane to.
Ej, ja mam przeki... A! <laughs> Nie miałam szans się obronić, w ogóle żadnej.
Patrzcie, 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 ja czuję, że teraz ja będę was rzucać.
No nie!
No nie.
No.
Źle poczułem to, źle to poczułem w kościach.
Kiedy będę rzucającą? Ja bym chciała bardzo już rzucać tym, a nie.
Uwaga, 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 dobrze, dobrze respawni.
Ja też chciałbym cię ślitnąć.
On bardzo w górę, on bardzo w górę robi, on bardzo w górę robi.
Za bardzo chyba w górę zrobił, co?
Nie, trochę obniżył, obniżył chyba troszeczkę. Zobaczymy, co będzie. A co, a co wybierze?
Uwaga, uwaga.
Ej.
Łódką?
Łódka leci!
<laughs> Ej, ej, ale co to jest?
Ale za mało poleciała ta łódka.
Tutaj już do mnie podchodzi ktoś i e, jeden versus jeden rival z Grzesio, tak?
O! U, u! O, proszę, ta.
<laughs>
<laughs> Jeden kontra jeden.
<laughs>
Cześć tu gra. Cześć.
Ej,
O!
O, łódka!
O!
co, co to było?
Łódka!
Co to było?
No, no jakiś gong.
A Grzesio zeskoczył, nie, Grzesio,
O! O!
A!
nie!
Dostałem!
Grzesio, o, nie
A, je, jestem,
Ja,
dotykać łódki, nie dotykajcie łódki.
jestem, jestem, jestem!
ja żyję!
Dostałem łódką!
Aj, no nie, no nie żyję, no!
Ja cię kręcę.
Ja nie żyję.
Ona umie rzucać, ona umie rzucać. Grzesio, widzę jak tutaj padłeś, zaraz się podniosę.
O ja... No przecież Grzesio już ze mną w niebie, no jak masz go podnieść?
Ale ja tam leżę, patrz.
On tu leży.
E, ty, że... E, rzeczywiście leżysz.
Tu leży, no.
Incepcja!
<laughs> Dwóch, dwóch Grzesiów? No jakim cudem?
Dobra, stanę tutaj i oszukam przeznaczenie, patrzcie.
Maciek, zostali, zostaliście we dwóch.
Patrzcie.
Dobra, to stój, nie ruszaj się. No.
No, co?
<laughs>
<laughs> A, Maciek, to było epiczne.
Jak cię zwiało!
To było epiczne, Maciek.
No nie!
To było, wygrałeś z tym wszystkim. Ej, czemu?
Ty Maciek, patrz, tutaj taki Darkman macie na ramieniu.
Co?
Który?
Tu taki, pa.
Jaki poka? Gdzie? Gdzie? Gdzie?
To Duolingo, to Duolingo jest.
Takiego zielonego Maćka ma na ramieniu.
Do języków angielskich się uczymy i się szkolimy.
Ta, tak, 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 dokładnie. To taka apka do tego, ale pamiętajcie, żeby zawsze wyłączyć subskrypcję, bo wtedy możecie naciągnąć rodziców.
Ta.
<laughs> Będę rzucać, proszę. Ja chcę rzucać.
Ja chcę rzucać, ja chcę rzucać, ja chcę rzucać.
Ja chcę. Nie, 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 ja chcę. No nie znowu, no.
Nie.
Maciek, zrób
Dobra, dobra.
Tu nigdy tak nie rzuci.
coś.
Fokus, zróbcie fokus, pa, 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 pa. Robię to od razu, że nawet nie rzucę, a ja zeskakuję. Żartowałem.
Proszę, Maciek, zrób coś, żebym yy, była rzucającą.
Uwaga, leci łódka!
O! O!
A dobra, prze, przerzucił. E, to ja bym nawet się nie bał takich rzeczy.
Co tu?
<laughs> Maciek, ja to mam plan, bo dużo osób ze mną chodzi, to ja może
Co?
Aaa!
zeskoczę na sam dół.
Oni mi zasłaniają, ja nic nie widzę.
No mi też zasłaniają. Wow. O, dobrze.
O, ktoś, ej, dlaczego mnie zrzuciło na dół? Ja mam jakieś laki.
A! O!
Wow!
A!
Co tu się wydarzyło?
Mu...
Co tu się wy...
Jakieś...
A!
Jakieś kwatra poleciało, coś tam.
Zaraz mnie zgniecie, zaraz mnie zgniecie! O! Maciek, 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 jaki chill?
Nie, dobra, chill, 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 nie stresujcie się, nie stresujcie się.
Czy ty, czy ty słyszysz, żebym ja był... <laughs> Tak, chill? Przecież to mi przele... Przele... życie mi przeleciało przed oczami.
Ja, widzia, ja widziałem to, jak to w ogóle wszystkich trzepnęło prawie, nie?
Dobra, do... Maciek, Maciek, tak jak w Rivalsach, mówisz, ruszaj się prawo, lewo.
Nie! Dobra, udało się!
Tak! Żyję, żyję. Maciek, będę jak w Rivalsach, prawo, lewo, prawo, lewo, ruszaj się, ruszaj, ruszaj.
No. Gdzie on tą łódkę rzuca?
Wow!
Gdzie on tą łódkę rzuca?
Do góry wrzucił, do góry rzucił bardzo.
Musisz...
Nie wiem, czy zejść na dół? Tak, zejdę na dół, zejdę na dół, będzie bezpieczniej. O! Poszukałam przeznaczenie, byłam na tym klocku przed chwilą.
Dobra. I chyba rzuci, chyba rzuci teraz tego tutaj. Dobra, wiedziałem, tak czułem, właśnie tak czułem.
Do... Maciek, ale widziałeś, jak oszukałam przeznaczenie? Przed chwilą byłam na tamtym klocku i on w niego trafił i ja, ja przeżyłam.
Nie. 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 Nie.
A Grześ, Grzesio nie żyje?
<laughs> To Grzesio, Grzesio w niebie, u góry Grzesio siedzi, widzę, dobra.
Wow. Grzesio!
Tylko, Rózia, musisz uciekać.
Uuu!
Uciek! Nie, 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 nie!
Nie, nie! Tak blisko, a jednak tak daleko.
A mi się udało, mi się udało, przetrwałem, przetrwałem.
Naprawdę przetrwałeś to ja...
<laughs> Nie, nie.
<laughs> To co przed...
Jak na środek rzuci, to będzie po mnie. Jak rzuci na środek, będzie po mnie. Dobra, na szczęście niemyśląca osoba rzuca to.
Yy... Ja widzę, Maciek, jak ci dobrze idzie, więc dajesz, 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 dajesz. Wow, wow, wow!
O, rykoszetem dostał chłopak, no.
On ma ostatnie trzy klocki do zbicia. No.
Luzia latuje, Luzia, uwaga!
<laughs> Nie, nie!
Ta ściana mnie goni.
O, ja cię. Co?
Mm, to było mega ciężkie.
Ale widziałam, jak poleciałeś, to było urocze. Dobra, chcę rzucać! Rzucam! Tak!
Nie!
Tak!
To jest moja ja skoczę
No nie.
Rzucam!
sobie!
Uciekajcie, chrońcie się wszyscy, chrońcie się! Armagedon nadąża teraz.
Luzia rzucia!
Tutaj.
A, a Rózia, a tu się klika do góry, a tu się klika na dół. A jak
Ej, o, ty wiesz, że
A jak się...
zrobić, a jak, a, a jak teraz, a jak teraz ustawić jakiś element?
ona będzie w nas specjalnie ten celowała.
No.
Jak tutaj działa ten kwadrat?
A w sumie to jak się tu rzuca? A, dobra.
No jak tu się rzuca?
Za, Luzia, ale ty strzelasz przedmiotami, nie się...
Jak tu kwadrat?
O!
<laughs>
O, o, o! Ile, ile osób za jednym strzałem! A, ja też poleciałem!
Jej!
LOL!
Ej, co jest?
Ja nie liczyłem na taką moc z jej strony.
No, jak... Dobra, wezmę to wyżej.
Ej, ej, Maciek, my to wyklakaliśmy chyba ten Armagedon.
Nie, niżej.
No poleciało,
<laughs>
Dobra, niżej, niżej.
ja się nie spodziewałem. Ta kulka była mocniejsza niż się wydawała.
Dobra.
Ja mówię, ej, ja się nie boję, nie?
Bo to, to, bo to jest słońce, ja rzucam słoneczkiem w was, wiecie?
Takie mini słońce rzucające.
Tak, a teraz rzucę w was... Mm, w czym was rzucić?
Tylko...
Freddy? Kto to jest Freddy? Ja rzucę Freddym.
No i co?
O!
I co, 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 co?
Rzuci... Dobra, muszę zmniejszyć, muszę zmniejszyć lampy, dobra? Dobra, szybko, szybko.
Rzuć to może niżej, co? Bo oni siedzą tak na piętrze, raz, dwa, trzy, cztery.
O, dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz, Luzia.
Tak, tak?
W sumie to jest dobry klocek, to jest dobry klocek, tak, ten klocek, ty, ja bym...
Jeszcze raz? O!
Nie no, wyżej, zmniejszyłaś trochę, nie?
Nie zniżyłam, po prostu yy, nie wzięłam w to samo miejsce. Dobrze, jeszcze raz. Dobra, ale... A o, o, o!
O,
Obserwuj, obserwuj, od tych środkowych.
Tutaj, tutaj.
Dobre, dobre,
Tak!
o jest, nice, Luzia.
dobre, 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 dobre!
Dobra, a teraz kogo sprawdzimy? Kim rzucimy? O, co to jest? A mogę przyspieszyć? Nie mogę, dobra. Ale wiecie, czym teraz będę was rzucać?
Ja bym...
Z, nie...
O, <laughs> ktoś dostał
Co to było?
To była pusz, pus, to jest puszka zupy pomidorowej.
od razu bezpośredniego. Bezpośredni poleciał po prostu.
O Jezu, ej nie, pomidorowa to zabójcza jest. Ja tylko
Dobra, muszę,
<laughs>
ogórkową preferuję.
muszę, muszę, muszę niżej, zdecydowanie niżej. E,
Maciek, jaką zupę najbardziej lubisz?
Wiesz co, mi się wydaje, że...
Maciek lubi wszystkie zupy, które mu ugotuję.
Hmm. Nie, chyba pomidorowa taki, taki main mój bardzo mocny,
A
Jeszcze niżej?
chociaż ogórkowa też.
ty zdrajco zielonego, tylko ogórkowa!
Ale nie, powiem ci, że ogórkowa też powiem ci, nie? Ale to jest ciężki wybór tak pojedynczy, nie?
<laughs> Wy tam się skup... No nie, wygraliście!
No, no, wy tam, ej, mówisz teraz, wy tam się skupcie, jak my cię obserwujemy, jak w ludzi miotasz, <laughs> co mamy
Tak.
No przepraszam, no kto gra...
się skupić?
Opcji! O, Maciuś jest!
A,
O nie!
Maciuś!
Maciek!
Maciuś, ale ty zrobisz to teraz ładnie.
Maciek, słońce jest... Słoneczko, słonecz, słoneczko jest mega O P.
Wybierz object sobie.
Sun, sun, weź sun, on jest mega O P.
Weźmy słoneczko i rzućmy mocno.
Tak, on jest mega, mega O P. Wow. Rozumiem, że wywaliło internet. Dobra, przyznać się, który znowu odłączył internet.
Wcale to nie ja! Chwila, idę do
Maciek?
Mhm.
kolków!
No przecież ja nie, no ja bym sobie tak nie zrobił takiej miny, że ja rzucałem słońcem.
Maciek, czy... A tak, rzuc... tak, rzucałeś i wystraszyłeś się, że nie trafisz i wyszedłeś i odciąłeś kabel.
Nieprawda, ja rzuciłem tak, że zrobiłem eksplozję na was wszystkich.
Tak, właśnie, jak, jak to się stało, że teraz ja prawie spadłam? Bo gadasz ze mną!
No bo...
Już mi, już mi widzowie pisali, że to ja tak ginę najczęściej przez ciebie, bo mnie zagadujesz.
No... To na pewno to zawsze moja wina.
<laughs> A gdzie jest Grzesio? O! Słoneczko, słoneczko przed...
I, je, jest,
Grzesio spadł na dół.
A, Grzesio nie żyje.
jestem, jestem, akurat awkowałem i przeżyłem, a easy.
A nie, Grzesio... <clears throat> LOL.
Żyjesz? Ty żyjesz?
Grzesio jest y, za murkami.
LOL! Ja też tam idę.
Dobra, ja muszę uważać, ja muszę uważać teraz.
Grzesio, ty tam na krawędzi, tak?
Wow, ten to przesadził.
Ty tak na... Nie, no powiem, to był błąd tutaj stanąć, nie? To był...
Życie na krawędzi, bo zawsze mnie życie swędzi.
Maciek, zobacz, zobacz Maciek, jak Grzesio stoi tutaj, nie? Zobacz to. On jest hardcorem.
Tutaj mi ludzie piszą mister Beast, wow.
No bo... O!
O, o co jest?
Oj! Grzesio, chodź tutaj!
Nie, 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 nie.
Jakie tutaj ludzie,
O nie.
Bardzo źle to wszystko widzę.
pa jak to się robi?
Gdzie ty spadłeś?
Tak to się robi, tak, tak to się robi.
No nie.
Grzesio, idę do Grzesia.
O nie, ja tam, ja tam nie idę, ja...
<laughs> Tak to się robi, tak to się robi.
Ej, ale jak wy się...
Dobrze, Maciek też jest hardcorem.
Tak, tak, tak się robi.
Wy się naprawdę tam tak schowaliście? Serio?
Tak.
Ta, liczę na to bardzo mocno, że on nie uderzy w trzeci rządek.
Dobra.
Albo w czwarty.
Ja tutaj stoję, ja jestem hardcorem i liczę, że wam kabel od internetu urwę.
Nie, ja się...
<laughs>
<laughs> No nie, ty nam nie życz takich rzeczy.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra. Mam...
Grzesio,
O!
No.
Grzesio, ja jeszcze jestem większym hardcorem, pa.
No.
Co wy, co wy zrobiliście?
Aha. <laughs>
<laughs> Maciek, widziałam to, jak spadłeś.
Dobra, nie wyszło. Dobra, nie wyszło mi.
Widziałam to, widziałam.
<laughs>
Like dla, like dla Maćka. <gasps> Ja,
Cześć Luzia, jak tam się wisi?
ja się boję. Ja tutaj nie chcę być, ja spadnę jak Maciek.
Ja się powtórzę, życie na A!
A!
No i byliśmy za tym klockiem i on akurat w niego trafił. No ja cię, Grzesio!
No życie na krawędzi, to mnie klęci.
Wiedziałam, żeby się ciebie nie słuchać i tam nie stawać, chociaż to był przypadek, że tam stanęłam, ale twoja wina!
<laughs>
To moja wina.
Twoja wina! <laughs> Maciek, oni to zrobili.
Dobra, moja wina, moja wina, moja
Co?
No bo, bo Grzesio mnie w pułapkę wciągnął.
bardzo wielka wina.
No tak, pociesz mnie proszę.
Niemożliwe. Spadniesz na jędzę.
Co to za pocieszenie marne?
<laughs> Nie wiem.
Co to, co to miało być? Ej, nie podobało mi się to pocieszenie w ogóle, nie? Weź, weź.
<laughs>
Powiem tak, te...
Maciek, pociesz mnie, spadniesz na jędzie.
Ej, Mojż, ej, ty.
Jestem śmiertelnie chora, Maciek. Spoko, uśpimy cię. <laughs>
Dobra, nie słuchajcie ich, nie słuchajcie. Runda gramy, rundę gramy!
Dobra, gramy, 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 gramy i się nie boimy.
Prze... Przeżyjemy, przeżyjemy, przeżyjemy.
Dobra, jest jakiś odstający...
Czym on, czym
Ktoś tam na
Dobra, ja widzę klocek,
on rzuca?
dole już jest.
nala!
Czym on rzuca? Łódką rzuca, łódką! Uważajcie!
Ale na dole już ktoś dostał z łódki.
Grzesio?
Nie, to nie był Grzesio. To był ktoś inny.
To nie był Grzesio?
Dobra, ja oddalam troszeczkę, bo ja...
A, a Grzesio znowu! Patrz, a Grzesio znowu tam jest na krawędzi.
Znaczy Grzesio dobrze kombinuje w sumie.
Grze... Ale spójrz, co on robi, Maciek! Weź tu się wychyl i zobacz, co on zrobił. Grzesio spadnie.
Jest widoczny przycisk, już nie jest widoczny przycisk.
Grzesio, przycisk, przycisk, przycisk!
No nie. Grzesio nie da rady.
No przecież da radę.
Dam radę, dam radę, dam radę. Patrz.
<laughs> Jak dasz radę? Co ty gadasz?
Nie, nie
O,
A!
trafiłem!
nie!
Prawie!
<laughs> A ja...
Dobra, ja dam radę! Pa, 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 klikam guzik! Nie, trafili mnie!
Jest!
Nie, prawie!
No nie!
Trafili! Wygraliśmy.
O!
Wygraliśmy, trafiłeś ten guzik jednak. Udało ci się, Maciek. Gratulacje.
Ale widzicie, ja dobrze kombinuję z biciem na samym dole.
Dziękuję, moje ciało zakryło.
No.
Ale tobie prawie Grzesio wyszło, ale timing zły poleciał, akurat ziomeczek rzucił.
No tak, akurat strzelił ci.
Tak, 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 tak.
O, poddał się, poddał się. Kto będzie teraz rzucającym? Kto będzie rzucającym?
Grzesio.
Maciek, Mak, Maciek.
Maciek, Mać... Nie, Maciek nie.
A, żadne z nas, żadne z nas niestety. Dobra. Bądźcie gotowi, przygotujcie się do tego. Czym rzuca, czym rzuca, czym rzuca, czym rzuca, czym rzuca, czym, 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 czym.
Oho, uwaga, uwaga.
Chyba sobą.
Yy, niczym, sobą. <laughs>
<laughs> Albo może, a...
O, o, zgliczował się, zobaczcie, co on się zgliczował.
A, bo...
No i pesiek, kolego.
Ej, po co, po co, po co tam wszedłeś?
No bo on chciał się sobą rzucić, ale <laughs> zapomniał, że nie umie latać.
Ale jest... Ale, ej, patrzcie, jaka pizza przyszła! Pan pizza!
Dam mu jednego flaga, żeby ten nie, nie śmutał.
<laughs> On rzuca czy nie rzuca?
Dobra.
Halo!
Nie, nie możesz rzucić z tamtej pozycji.
No, ale skopał! <laughs>
Dawaj, ja też tak robię. Uwaga. Raz, dwa, trzy, jumper!
Wow! O, <laughs> to była szybka runda, nie uważacie?
O. Tak, skoczyliśmy się, poświęciliśmy wszyscy. Dla lepszego dobra.
Dobra, teraz gramy, chłopaki, ostatnią rundę, więc skupcie się.
Dobra, no skupiamy się, skupiamy się.
Tak.
Jestem mega skupiony. Uwaga.
Jak na toalecie przy dwójce.
To ty, to ty musisz się przy tym skupiać, to ja współczuję, może iść do lekarza.
<laughs> No.
Bo to zazwyczaj, <laughs> bo, bo nawet nie wie, co odpowiedzieć.
No i co? Uwaga, leci! Za dużo leci tego wszystkiego. Dobra, jest okej,
Grze...
Ej, ja wolę się skupić przy tym i mieć skupienie niż tak bez skupienia, bo wiesz, tak później będziesz
jest okej.
Ale, ale dobra taka, dobra taka riposta po czasie to się nie liczy.
siedniesz, skupię się i nagle...
Uwaga, będziemy lecieć, uwaga, będziemy lecieć.
Kto będzie leciał?
My wszyscy. Ja widzę, co ona robi.
Dlaczego?
A nie, teraz wyżej ustawiła łódkę.
Ale... O, pudło, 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 nie trafiłaś.
Aha, no to teraz.
O, o, Maciek!
No i trafiła, i trafiła.
A!
Dobra, spoko, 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 spoko.
O, Maciek.
No.
A ja jestem Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Boy, Sigma, boy, Sigma. Jak, ja, nie, Maciek, nie mieszczę się w tą szparę. O!
Ja zostaję u góry, ja zostaję na dół, jednak, jednak na dół. <laughs>
No nie! A! Prawie dostałam łódką! Maciek, dostałam prawie...
No, no ja tutaj zostaję, ja tutaj zostaję.
No i tak to jest, jak się siedzi u góry, nie?
A ja jestem poś...
Ej!
Maciek, zamknęli mnie między klockami. Jak trafi, to po mnie. A miałam...
No widzę właśnie, czemu tak zeskoczyłaś?
O, cześć Grzesio.
Cze cześć Rózia, jak tam?
Spadłam, chciałeś powiedzieć.
Świat za ścian nie taki kolorowy, co? <laughs>
<laughs> Tak, możemy sobie pogadać. No hej Maciek, cześć Grzesio.
Hej, Rózia!
Siema, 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 mam nadzieję, że nie dostanę tutaj, jak będę stać.
Hej.
Nie no, spoko.
Ja mam nadzieję, że...
Stój na krawędzi, stój na krawędzi, bo jak trafi tego, to ten, trafi klocka, nie ciebie.
Ale za wysoko celuję, za wysoko celuję, da, za wysoko celuję.
Rzuca czy nie rzuca? Rzuca czy... A ja nie widzę, co ona robi, utknęłam tu.
Ej. Jakby to powiedzieli w Fifie, Panu Bogu w okno.
Dobra, spoko. <laughs> Oj, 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 oj.
O! Pierwszy raz słyszę taki tekst, Grzesio.
Dobra, ty, ja widzę, że ta osoba rzucająca za bardzo styka nie ogarnia i za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo.
O, o. Zobaczmy, co, zobaczmy, co tu się dzieje. Oddalmy. Ej, nie mogę oddalić, nie mogę oddalić, co jest?
Sigma, Sigma gdzieś, Sigma
O, mogę.
No ja też muszę właśnie uważać.
gdzieś.
Dobrze, dawaj, dawaj, rzucaj, rzucaj, no. Chcę mieć do przycisku. Rzucaj! No rzucaj!
Ciała wyśpaki.
Co tu się dzieje?
No, dlaczego nie rzuca? No rzucaj!
Maciek V R trzy D.
Słońce! Rzuciła słońce. Jak trzy D?
<laughs> No to normalnie trzy D koło mnie stoi.
Jak trzy
Zobacz.
D? Nie, nie widzę, bo musiałeś do mnie przyjść.
Aha.
A no jest, Maciek V R trzy D, jakaś podróbka.
Dobra. <laughs>
Ej, no nie mam Maćka V R trzy D, jest tylko dwa D.
I ma ko- na koszulce Wojana.
<laughs> No to je, Maciek czy Wojan? Maciek czy Wojan? To trzeba, tu trzeba być decyzyjnym, a nie.
<laughs>
Urodziłem się ja, w Dirtowicach mały ja. Ty, ty, ty.
Uwaga, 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 leci czacha. Aha, no to poleciała czacha.
O, ale, ale, ale.
Dobra, idę Grzesia. I siema.
Cześć Maciek, jak tam?
No ja nie, no ja,
Co, co tam? Próbujemy, przy,
Gramy w Uno?
no ja nie mogę nigdzie wyjść.
próbujemy się wepchnąć? Próbujemy się tam wepchnąć. Tam jakoś bokiem można jakoś wejść.
O, ej, czekaj, słyszałem. Ty, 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 ty.
No ja nie mogę nigdzie wyjść, ja jestem pomiędzy klockami, przecież mnie tutaj zaraz zgniecie.
Bo ta czacha leciała.
Ani z jednej, ani z drugiej żadnej szpary.
No patrz, a ja nie mogę przejść tam.
Rózia, rzuciłbym jednym tekstem, że jak coś gniecie, to będziesz bardziej płaska niż zwykle.
<laughs> <laughs> Very funny.
No nie mogę przeskoczyć tam dalej.
<laughs> No rzucaj tymi klockami, bo ja chcę już to... O, coś się poruszało. No rzuć jeszcze raz, rzuć jeszcze raz.
Y, chyba poleci w nas Grzesio.
Mam nadzieję, że nie.
Nie, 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 już źle ustawiła, już za wysoko ustawiła, dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Ej, ale, ale wiecie co? Mi się wydaje, że ten, że jak ja rzucałam, to jakoś krócej mi to czas leciał, nie? A ona rzuca i rzuca i rzuca.
No tak. No bo musi wziąć...
No bo trafisz gdzie potrafi.
Wiesz jak to jest, jak bierze na ślinę palca i do góry podnosi w pomieszczeniu i myśli, że wiatr zawieje, nie? No i to tak nie działa.
Nie, bo choć... No ale ja nie miałam takiej długiej rundy, mi się wydaje.
Nie no, ja, ja powiem wam tak, ja wiem, o co chodzi. Że,
O co?
No.
że, rzeź rozbieżny jest niebezpieczny.
No, no niżej!
<laughs>
Musisz to wziąć niżej!
No.
No niżej!
Ale ona nie wie, bo ona tego...
Zdecyd... na sam dół!
Ona tego nie wie, bo ona pal z palca... <laughs> Cały czas robi to samo.
Ojeju, no musisz tam...
<laughs>
O, no, o, poszła tam, poszła tam, widziałam, że poszła.
Five minutes later.
Dobra, to już wszystko w dzisiejszym odcineczku. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i lajkusia. I wbijajcie na kanał Maciusia i Grzesia.